Siemano, siemano, witam serdecznie, kolejny odcinek z Kidowic! Jest ze mną Tosia!
Hello.
<laughs> No, energia, energia, nie.
No, hello!
<laughs> No, dobra, jesteśmy, nasz pierwszy dzień na Kidowicach, czyli dzisiaj musimy rozpocząć, prawda, całą naszą tutaj rozgrywkę i przygotować się na granie.
<laughs> Dobra, dobra, no.
Czy ty masz jakieś itemy na tych Kidowicach w tym momencie?
E, nie, nie mam żadnych.
Nie masz totalnie nic, a jesteś głodna?
No, tak.
To masz, tutaj sobie zjedz trochę. Zjedz. Ja mam trochę itemów i z tego co wiem, co mi Dawid powiedział, możemy korzystać tam z jakichś jego skrzynek, ale chciałbym, żebyśmy zdobyli coś sami. Patrz, tutaj jest domek, który ja już przygotowałem i to jest miejsce, w którym ym, będziemy póki co mieszkać, nie?
No.
Tu, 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 chodź.
A. No, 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 widzę, widzę.
Tu jest miejsce, w którym będziemy mieszkać. Na dole ja, na górze ty, więc musimy dzisiaj zająć się tym, żeby zrobić tobie tutaj właśnie jakieś pomieszczenie na górze, jakieś takie podstawowe rzeczy, więc yy, musimy zdobyć yy, drewno trochę, chodź.
Oj, oj, oj. Okej.
Pójdziemy, pod, zrobimy ci narzędzia i zdobędziemy drewno.
Okej. Ale... Aha.
Co? No, no.
No, no bo chciałam się zapytać, czym, czym ja będę to...
No właśnie zrobimy ci narzędzia, czekaj, przejdźmy, nie, dobra, nie, nie idziemy do Dave'a, załatwimy to sami, chodź.
No właśnie.
Idziemy do kopalni, musimy, musimy podstawowe survival początkowe zrobić tak, jak to musi być.
Dobra. A.
Chodź tu do kopalni, idziesz za mną?
Poczekaj, no idę, idę.
A sprinta masz.
To szybko chodzisz, no. To chyba dobrze.
Sprinta, sprinta, ale jak skaczesz, to szybciej lecisz, wiesz o tym?
Chyba dobrze. Ale no teraz to skakać mam? No nie.
No teraz nie, teraz nie, teraz nie, teraz akurat, teraz nie używaj. No musisz się jeszcze Tosia wiele nauczyć.
No i teraz też szybko chodzisz. Ale teraz też szybko chodzisz.
No bo ja już, ja już jestem nauczony.
No i co z tego? Ja idę tylko.
Ja już mam, ale nie, idziemy tak samo szybko. Chyba. Dobra, nieważne. A czekaj, bo już minęliśmy. Tu już jest ten Blackstone, a my. Czy, czy to się jakoś inaczej nazywa? Dobra, musimy stąd zabrać.
Nie wiem. <gasps> Złoto. To jest złoto?
Chodź, nie, złoto nam nie jest potrzebne. Złoto na razie nie jest potrzebne.
Gdzie ty jesteś?
No ja tu troszkę wyszedłem wyżej tymi schodami. Zbieram ci yy, ten. Kobla. Chodź, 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 chodź.
Kurczę, to chyba nie te schody.
Gdzie ty jesteś?
No, tutaj!
Nie, to nie tutaj, chodź.
Aha! No to mów mi, a nie!
Tu, dobra, wychodzimy, wychodzimy na górę, musisz za mną chodzić, musisz za mną chodzić. Dobra, widzowie, bardzo ważna rzecz na samym starcie. Odcinki wam się niesamowicie bardzo podobają z tych Kidowic i z moją siostrą, więc koniecznie łapkę w górę zostawcie i subskrypcję, żeby być na bieżąco. Yy, I Tosia, ile musi być łapek w górę pod dzisiejszym odcinkiem, jak myślisz?
E, nie wiem, a to nie tu?
Yy, nie, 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 tam jest wejście do Dawida, chodź, tutaj idziemy, musimy sobie skraftować narzędzia. No to...
No ty źle weszłeś!
Nie!
Gdzie ty jesteś?
<laughs> No jestem w naszym domku.
Ja cię!
Robię ci narzędzia. Ale ja mam tempo gry, co? Ale jestem po prostu niesamowicie szybki. Tu jestem, tu! Patrz Tosia, bo ty musisz orientację w terenie.
Aha!
Tu wychodzisz z kopalni i tu jest nasz domek od razu na lewo, nie?
Tak, tak. Aha, tu!
Patrz, tutaj masz narzędzia, rzucam ci narzędzia, rzuciłem ci, masz.
No, dobra, no. Dziękuję.
Siekiera, o patrz, bez pierwsze upgrade'y, pierwsze upgrade'y, to jest to!
Wow! Uda...
Co?
To jest y, bardzo porządne do tego.
Dlaczego?
Kurczę, nie biłam. O, aha.
Ła, no nie bij mnie! Dobra, musimy załatwić tobie podstawowe rzeczy, chodź, musimy... Musimy zdo- Ej, chodź, zdobędziemy żelazo.
No, idę, idę.
Pierwsze żelazo musimy zdobyć.
Żelazo?
Tak, musimy zdobyć, bo no to jest taki, z tego też się robi narzędzia.
A co to? Uuu, ło, jak skoczyłam.
Może tu coś będzie. Może tu coś będzie, chodź, gdzie ty jesteś? Chodź tutaj, chodź tu na dół. Patrz, tu jest węgiel. Skop ten węgiel. Chodź tu na dół, gdzie ty jesteś?
Tu.
To się, ja, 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 ja Ja, ja...
Pająk! A nie, to nie toperz.
Gdzie? A tu jesteś, dobra, chodź, skop ten węgiel. Skop ten węgiel, nie? To był nietoperz, nie pająk. O, tu też jest węgiel, więc tutaj jak pójdziesz zaraz za mną, musisz patrzeć, gdzie jest mój nick.
Czekaj, ja chyba tym.
No tak, tak, kilowe zdecydowanie, na pewno się to nie uda siekierą. Chodź tu, chodź tu. I tu jest znowu masz yy, ten węgiel, więc sobie go rozwal. I ja szukam y, żelaza, bo gdzieś powinno być. A, i patrz, powiem ci taki triczek, bo tu są mody, zainstalowałem ci, o ty o tym nie wiesz, patrz.
No.
Jak popatrzysz tam przed siebie, nie? Tam.
No.
I kliknij C. Kliknąłeś?
Tak.
I robi ci się zoom?
A, robi, robi, no.
No, no to jak będziesz chciała zobaczyć, coś jest dalej, to możesz kliknąć C i robisz sobie zooma wtedy, żeby lepiej to zobaczyć.
Widzę cię.
No właśnie. I ja mogę też na zoomie na ciebie spojrzeć.
Ło, i teraz idę na tym zoomie.
Nie, to nie idź, to się nie da tak grać, to jest nie do zrobienia. Dobra, yy, szukamy żelaza. O, mam żelazo, mam żelazo, mam żelazo. Chodź Tosia, wykopiesz żelazo pierwsze.
Gdzie, gdzie, gdzie? Czekaj, bo, bo ty gdzieś spadłeś, ja w ogóle nie wiem gdzie.
<laughs> Ej, dobra, słuchaj, a...
I a tu.
a... Dobra, a...
Co? Gdzie ty jesteś? Poczekaj, bo ja nie wiem czy...
Tu, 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 chodź, chodź, chodź.
A, tu, dobra. No idę, idę.
Ja cię będę musiał nauczyć, jak sprintować, wiesz? Dobra, tu jest żelazo, dawaj, kopię. Musisz wykopać, a ja szukam następnego. Tu, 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 tu na górze, tu. To. Tu, tu, tu. Widzisz?
Gdzie? To?
No to, to jest żelazo, no. Musisz je wykopać. A ja szukam następnego, czy coś tutaj będzie. Uwaga, uwaga, czy jest gdzieś żelazo?
Ło!
Potrzebujemy... Jest! Co? Co się stało?
Czy ja się dokopałam do domu?
O, jest żelazo tu znowu, dobra, co? Nie, a gdzie ty się wkopałaś?
No patrz!
A! Ej, może? Dobra, nieważne, zostaw to na razie. Nie wiem, gdzie się wkopałaś, ale tu jest jeszcze żelazo, więc biorę je.
Gdzie ty jesteś?
O, tu będzie dobre złoże, tu jest bardzo dobre złoże. Dobra, kopię je i zaraz zrobimy podstawowe narzędzia.
A.
I przede wszystkim, Tosia, zrobimy nożyce po to, żebyś mogła zebrać pierwszą wełnę i zrobić swoje łóżko. I teraz bardzo ważne, musimy dobrać kolor łóżka do ciebie.
Okej.
I teraz jaki chcesz kolor łóżka?
Okay. A tu ma być albo zielony, albo różowy, nie?
No nie, no zielony nie, właśnie, właśnie różowy czy fioletowy? Ja bym z tych dwóch wybrał, nie? Który fioletowy wolisz?
Fioletowy. Fioletowy. A nie wiem, a jaki to odcień różowego?
No, yy, chodź tu, gdzie ty idziesz? Nie w tą stronę. Chodź, musimy wyjść z kopalni, już mamy co potrzebujemy. Chodź.
Dobra, dobra.
No, yy, wiesz co, dobra, spróbujemy zrobić oba yy, łóżka i po prostu sobie wybierzesz, który będziesz chciała, nie?
Dobra, no. Okej.
Dobra, ale yy, czekaj, teraz gdzie... O, tu jest kolejne żelazo. Dobra, zbierajmy takie rzeczy. Jak widzisz takie żelazo, to zbieraj. Ono jest bardzo ważne, bo z niego się robi narzędzia.
Okej. Ale takie czarne, nie? Nie, to takie kremowe.
Nie, czarny to jest węgiel, czarny...
O, to!
Nie, to jest miedź. A tak, nie, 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 to jest żelazo, dobrze, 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 kopiesz, kopiesz, no.
Mm.
Patrz, dobrze, jak się nauczyła, patrz, już, już widzi.
O.
O, ja tu widzę kolejne żelazo. Musimy je zebrać.
Ty, jaka kura!
No to możesz się zabić, ale potrzebujemy żelaza, bo z niego zrobimy narzędzia i zbroję sobie taką podstawową. Póki co, jeszcze diamenty to nie jest ten etap.
Yeah.
Diamenty jeszcze będziemy próbowali zdobyć w innym odcinku. Aż tak cię nie szarpnę na taką wyprawę, bo to jest już większa, szko- wyższa szkoła jazdy. Dobra, tu, oj, tu jest żelazo znowu na górze.
Czekaj, ja sobie muszę się podsadzić.
Okej. Gdzie mam iść w ogóle?
Ale ja mam... No, za mną chodź. Za mną chodź, bo my będziemy zaraz musieli wyjść stąd, wiesz?
No, no tylko, że ja cię nie widzę.
No to właśnie mnie minęłaś. <laughs> Ja cię kątem oka zobaczyłem.
A, tutaj.
Tu. O, tu patrz, ktoś wychodził już.
Dobra, no.
Wychodził ktoś w ten sposób. Ale spróbujemy wyjść inaczej. Bo spróbujemy wyjść jakoś w miarę jak najmniej ko kolizyjnie. Ło, kocur tu jest!
Kocur, pokaż czarny?
Nie, nie.
Nie, o, biały, jak urwis.
Taki, taki szary bym powiedział. Dobra, musimy wyjść tu do góry.
O, fajny.
I teraz słuchaj. Yy, musimy stanąć tu na krawędzi. Stań tutaj, no. Tu, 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 tu stań, tu, tu gdzie stałaś, no. Stań tam, dobra. I teraz uwaga. Na trzy, cztery skaczemy do góry. trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Dobra, skacz ciągle, skacz ciągle.
Trzy. Tyk, tyk.
Ej, dobra, o, okej, okej. Lecimy, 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 lecimy. Lecimy do góry, dobra, super, patrz, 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 bo mamy nad sobą teraz blok. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, dobra, ale misja, dobra, uwaga, jesteś gotowa? trzy, cztery, skaczemy.
Tak.
Ej, co jest? Nie mogę, skończyły mi się bloki. Musisz mi wyrzucić kobla, bo ty masz. W ekwipunku zabrałaś.
Jakiego kobla? Co to jest kobel?
No to jest, no, no, yy, tego kamień ten taki musisz mi rzucić.
A, dobra.
On się nazywa cobblestone, wiesz? Nie! Gdzie ty to rzuciłaś?
Jak to...
O nie, ja tu to postawiłem. Dobra, czekaj.
Czekaj, gdzie ja to rzuciłam?
Dobra, nieważne, nieważne, zbiorę.
Jak się rzuca?
Nieważne, nieważne, stój tu, stój tu, może po prostu nie...
Ale jak się rzuca?
Na kół. Może nie rzuciłaś, może nie rzuciłaś.
Uuu, masz.
Dobra, czekaj. O, dobra, rzuć mi wszystko.
A, wszystko.
No, dobra, dobra, jest świetnie, dobra, super. I teraz uwaga, musimy znowu tu stanąć i sk- skaczemy. trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Dobra. No. No. No, no. No nie skaczemy na... O, dobra, dobra. Dobra, i mamy sufit znowu, czekaj. Rozwalam to. Dobra, my jesteśmy już blisko. Jesteś gotowa?
Dobra, dobra.
trzy, cztery, skaczemy.
Trzy, cztery.
Dobra, czekaj. O nie, tu się teraz nie zmieścimy. Tu się teraz nie zmieścimy.
No to wypadasz.
No dobra, czekaj. Idź do... Skacz. Wyszłaś już?
Okej. Tak. Czekaj. No.
Dobra, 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 ja sobie teraz też wyjdę. Dobra, ja nie mogę, to jest... Jak widzisz, jak dobrze ty mnie masz, nie?
No.
Gdyby nie...
Albo, że ty, ty mnie masz.
No, no nie, bo ja ci pomagałem wyjść, dobra. Jesteśmy na Kidowicach, wyszliśmy w miarę w y, pozytywny sposób.
Dobra, dobra.
Dobra, musimy zrobić... Masz jakiegoś kobla?
To nie.
Kurczę, czekaj. Muszę ogarnąć kobla nam. Mus, bo, bo nie mamy z czego zrobić pieca. Ale spokojnie, już to ogarniam. Mamy, mamy teraz jedenaście, dobra, starczy. Raz, dwa, dobra, i idziemy. Okej, musimy zrobić piec. A nie, ja mam piec zrobiony przecież na chacie już. Dobra.
Przecież go wziąłeś od jakichś
No, no właśnie, nieważne, chodź, idziemy, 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 idziemy.
ludków.
Idziemy tutaj i przepalamy y, żelazo i zdobędziemy dla ciebie łóżko. I zaraz się zajmiemy barwnikiem też, bo barwnik właśnie, barwnik może być ciężko, barwnik może od Dawida zabierzemy, jak będzie miał. Dobra, dajemy tutaj, e, dajesz ty, pierwsza to zrób. Zrób to, tu masz węgiel i masz żelazo.
To.
Musisz wrzucić węgiel, tu wchodzisz w, y, w to, no i wrzucasz z, z shiftem, nie? Klikasz jedno i drugie, i żelazo i węgiel. O, i żelazo. Nie, nie tak! Z shiftem, jak shifta przytrzymasz i klikniesz w ekwipunku, to się to wrzuci po prostu.
Dobra, no i co?
I, że, i żelazo jeszcze. Masz?
To.
To znajdź to! O jest, dobrze, brawo! Brawo, i teraz musimy zdobyć barwnik. I różowy, i... Yy, i nie różowy. Czekajcie, to jest różowe, to jest pink. Dobra, czyli będziemy mieli różowy barwnik.
To ja już idę po tego bar...
Dobra, i teraz jeszcze fioletowy.
Ej!
Jak ja mogę zdobyć fioletowy? Fioletowy to jest połączenie chyba niebieskiego i czerwonego, tak mi się wydaje. Zapożyczymy te kwiatki, ja je oczywiście oddam, ale z tego co mi się wydaje, to to jest połączenie tych dwóch kolorów, jeżeli się nie mylę. Ja nie wytrzymam!
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem takim mistrzem! Ja jestem takim mistrzem!
Ta, ta, no, no, no.
No serio.
Czemu?
Czekaj, jak ja tu mam łóżko?
Czemu?
Pomarańczowe, czy ja już swoje zrobiłem.
No to udowodnij mi!
No zrobiłem oba barwniki i będziemy mogli zrobić teraz właśnie yy, łóżko fajne. Dobra, zabrałem żelazo, robię ci yy, nożyce.
Super.
Masz nożyce i musisz iść ogolić owce. A tam w ogóle chyba w ogóle owce tam są w ogóle z tego, że już one mają kolory przecież. Chodź.
Kolory, no one mają kolory. Jakieś różowa czy coś.
No, no to, to luz, nawet nie potrzebowaliśmy tych barwników w sumie. Dobra, dawaj, idziemy tutaj i teraz tak, musisz ściąć owce, te, które chcesz mieć kolor łóżka, nie? Więc zetnij i fioletowe.
Okej.
O czekaj, czy są fioletowe? Jest różowa, widzę. Zetnij tą różową już, tutaj możesz, nie musisz wchodzić do środka.
Gdzie ona jest?
Tu masz różową. Bierzesz noży... Noży... Nie, nie, nożyce do ręki i prawy przycisk myszy.
Aha, nożyce!
No, zrzuciłem ci nożyce. O, no i fajnie.
O, jaka... O, jaka brzydka teraz.
Wpadło to tam do środka. A zabra... No tak, ale...
No.
A, to jej urośnie, wiesz? Dobra, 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 pokonany. Dobra, musisz wejść do środka. Wejdź do środka, wejdź do, wejdź do tych owiec.
A, czekaj.
No, wchodzisz, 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 wchodzisz! Dobra, jest. I teraz tak, obetnij różowe owce.
Ho,
Różowe owce obcinaj, dobra?
ho!
Dawaj, dawaj, obcinaj różowe owce. Dobrze ci idzie. Szukaj różowy.
Poczekaj, gdzie ona...
Dobra, świetnie. I kolejna różowa owca. Super. Ile masz tych wełny już? Tej różowej?
E, czekaj, bo ja tego nie mam, w jakby nie mam tego... Czekaj, e, siedem.
Świetnie, dostarczy ci. I zbierz jeszcze białe z dwie.
Czekaj.
Dwie białe owce, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, dobra. E...
Dobra, masz białą owcę jedną i drugą. Dobra, i chodź, wychodzisz już. Chodź. Już ci starczy. Nie, niebieski nie, niebieski nie.
Uuu, ale to fajne!
No dobra, <laughs> dobra. Jak ty się cieszysz z takich prostych rzeczy. Dobra, wy... o dobra, jedna owca wyszła, trudno. Dobra, później się nimi zajmiemy. Chodź, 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 chodź.
Aha! Wiola! Ja ją nazwę Wiola.
Ta to zaraz idzie na rzeź.
O.
<laughs> Chodź, musimy zrobić ci łóżko i teraz skraftujesz swoje...
Ale z ciebie, to nawet...
Skraftujesz swoje pierwsze łóżko zaraz. Czekaj, tylko potrzebujemy drewno.
Pa, hop.
Potrzebujemy drewno. Dobra, zapożyczę z tego na razie. Później się tym zajmiemy, widzowie. Zapożyczę... O nie to. Tutaj zapożyczymy to.
Jak to się robi?
Dobra, patrz. Robisz tak. Yy, zrzucam ci drewno. Przemień je na deski.
Czekaj, bo ja no...
Przemień na deski to drewno.
Dobra.
W tym craftingu, no. Aż się napiję kawy.
Przemieniłaś na deski?
Tak.
Dobra, i teraz musisz...
Czekaj, czekaj. No.
Dobra.
Mam.
I teraz słuchaj, bardzo ważne, wyobraź sobie sytuację.
No.
Cały dolny pasek tego craftingu daj trzy deski.
Tak.
Ok?
Dobra. Dobra.
A wyżej daj trzy różowe wełny.
Tak. Okej.
Dobra? Tak jak łóżko wygląda, jak jest kołdra i, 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 pod, i masz, zrobiłaś łóżko?
No mam. Na górze? No zrobiłam łóżko, no. Mam.
No, no to weź to łóżko i zrób jeszcze jedno łóżko, tylko teraz zrób yy, białe łóżko.
Tak. Okej.
Dobra. Czyli musisz po prostu białą wełnę zamiast tamtej dać. Dobra, ej, ja, ja się cieszę, jak ty się nauczysz grać w Minecrafta, tak, że, że nie będę ci musiał nic mówić i ty będziesz robić tak, puk, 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 puk i będziesz wszystko robić, to będzie niesamowite.
Mam.
Zrobiłaś dwa łóżka?
Tak. Tak.
Dobra, to teraz włóż to łóżko białe do środka i połącz z tym barwnikiem, co ci teraz wrzuciłem. Czyli dajesz łóżko do craftingu i ten barwnik.
Mam.
I zrób, i weź ten fioletowe łóżko.
Mam. No.
No, no i teraz weź te dwa łóżka, idziemy na górę i musisz je tu postawić.
Uuu, czekaj, no.
I zobaczymy, które łóżko do ciebie bardziej pasuje.
Yy.
I wybierzesz sobie, które będziesz chciała. Tu, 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 na górę, tu na górę, na górę, na górę.
Gdzie ty jesteś? A, a, na górze, dobra, dobra, dobra.
Do twojego pokoju tutaj w tym naszym małym domku.
Nie skumałam, no, no, no.
No, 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 chodź. I teraz staj, stawiaj oba łóżka, żebyś zobaczyła, jak one wyglądają. Jedno, no i drugie postaw. I które wolisz? Chyba bardziej pasuje do ciebie to różowe. Bardziej pasuje...
No, bo jestem różowa, nie?
No, bo bardziej pasuje do twojego koloru tej bluzy. Dobra, czyli fioletowe łóżko wywalamy i będzie, będziesz miała różowe. Weź to różowe, postaw tutaj, tu.
Okej. Mogę sobie postawić... A, czekaj.
Tu se postaw. Albo w sumie jak chcesz, se postaw.
Gdzie tu?
Tu, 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 tak jakby ja tak myślałem, żeby tu stało, nie? Nie, do, do, tu musisz stanąć, tu. I postawić tu, przed sobą, tak. O, dokładnie. No chyba tak będzie git, nie?
Ura!
I masz łóżko.
Uh.
Ale to nie wszystko, co jeszcze ci ogarniemy. Ile ci zostało desek, powiedz mi? No pewnie niewiele, dwie.
Yy, dwa.
No, tak, tak mi się też wydawało.
Dwie, no.
Dobra, więc na razie zrobimy, zrobimy, zapożyczam stąd, widzowie, ja to później tutaj wrócę z powrotem, ale potrzebujemy na szybko. I teraz nauczę cię robić skrzynki. Patrz, masz tutaj drewno i zamień je na deski.
Okej.
Zamień je na deski w craftingu i yy, musisz ustawić na tym dziewięciopolowym, czyli na tym craftingu, musisz ustawić deski tak, żeby były wszędzie, tylko na samym środku, żeby nie było.
Okay. Czekaj, bo ja się nie skupiłam, no.
Wejdź w crafting. Jesteś w craftingu? Tam, gdzie jest te dziewięć na dziewięć tych, znaczy trzy na trzy?
Mm, czekaj, nie.
O, tu, no.
No, jestem, jestem.
I teraz tak, ustawiasz deski w taki sposób, żeby były wszędzie, tylko nie na środku.
Okej.
I w ten sposób zrobisz yy, skrzynkę. Masz?
Tak.
Dobra, no to weź tą skrzynkę. I idziemy na górę postawić twoją pierwszą skrzynkę, dawaj.
No.
Zapraszam. I postaw tutaj skrzynkę sobie, tutaj.
Tu?
Tu, tu, tu.
Tu?
Tu.
Tu.
No.
I patrz, i masz skrzynkę obok łóżka elegancko.
Super.
I to jest skrzynka na twoje itemy, możesz sobie tam chować co chcesz. Dobra?
Okej, mogę sobie teraz schować?
Możesz, możesz sobie tam schować, patrz, ja ci tutaj dam ten barwnik. Ten fioletowy. Skąd? A dobra, miałem dwa fioletowe. Dobra, masz to. Masz, a bez zgniłego mięsa.
Tak.
I tu masz jakieś podstawowe itemy ci dałem. Masz takie. Oj, zbieraj sobie te wełny, no i elegancko. No i super!
No.
I pierwszy dzień. Ej, jest noc, idziemy spać w swoich łóżkach w końcu, dawaj!
Poczekaj, bo ja chcę tutaj... No dobra.
Musisz się położyć do łóżka swojego po raz pierwszy.
Yy, no.
Dawaj, kładź się do wyra. Jest!
Już się kładę.
Sweet Dreams! I lecimy, ja do spania również i dziękuję wam bardzo, widzowie, za oglądanie. Widzimy się na kolejnym, widzimy się na kolejnym filmie. Za dwa dni następny odcinek u Dave'a. Yy, pierwszy dzień na Kidowicach przeżyliśmy. Jak ci się podobało, Tosia?
Bardzo fajnie było.
Bardzo fajnie było.
Bardzo.
Oby więcej takich dni.
Tak.
Trzymajcie się, elo!